Tajemnicza zbrodnia w stołówce. Ostatnia kobieta skazana na karę śmierci w ZSRR. Minęło zaledwie kilkanaście minut, gdy pierwszego chłopca odprowadzono do małego gabinetu medycznego, gdzie wszystko pachniało spirytusem i mydłem, a metalowe narzędzia leżały równo jak w wojsku. I właśnie tam, zamiast zwykłej szkolnej dolegliwości, pojawiło się coś, co nie chciało pasować do żadnej rutynowej diagnozy, bo ból nie falował jak po ciężkim jedzeniu, tylko narastał tak, jakby od środka zaciskała się niewidzialna obręcz, a wraz z nim przyszły wymioty, słabość i to dziwne odklejenie od rzeczywistości, które u dziecka zawsze brzmi jak alarm. Pielęgniarka szkolna zmierzyła temperaturę i zobaczyła wynik nieproporcjonalny do cierpienia, a gdy chłopiec zaczął tracić orientację, w jej głosie zniknęła codzienność i pojawiła się ostrożna zawodowa trwoga, bo w takich miejscach infekcje zdarzają się często, lecz taki przebieg jest rzadki, zbyt gwałtowny i zbyt nienaturalnie wybiórczy. Powiem wprost. Najgorsze nie było to, że ktoś zachorował, tylko że po chwili okazało się, iż podobne objawy zaczynają zgłaszać kolejni, a potem do gabinetu i na korytarz wnoszono następnych już nie tylko dzieci, lecz także dorosłych pracowników szkoły, jakby jedna stołówka uruchomiła mechanizm, którego nikt nie potrafił zatrzymać. Był 17 i 18 dzień marca 1987 roku, a w dokumentach odnotowano, że do szpitala trafiło 13 osób ze szkoły podstawowej nr 16 w Kijowie, w tym troje uczniów i 10 pracowników, wszyscy z objawami, które początkowo nazwano bezpiecznym określeniem ciężkiego zatrucia pokarmowego, bo tak brzmi jedyna etykieta, gdy nie ma się pewności, co naprawdę dzieje się z organizmem. Jednak na oddziałach zaczęto mówić ciszej, ponieważ obraz kliniczny nie zachowywał się jak zwykła infekcja, a wśród lekarzy pojawiło się to napięcie, które przychodzi wtedy, gdy ciało pacjenta przeczy wygodnym hipotezom i gdy trzeba przyznać, że źródło może leżeć nie w wirusie, lecz w czymś, co działa bardziej podstępnie. Wkrótce zmarły 4 osoby, w tym dwoje uczniów oraz dwoje dorosłych, a 9 kolejnych leczono na oddziale intensywnej terapii. I dopiero po pewnym czasie, gdy u części poszkodowanych zaczęły wypadać włosy, ktoś odważył się powiedzieć głośno to, czego wcześniej unikano, bo taki objaw nie pasuje do grypy ani do typowej choroby jelitowej. W szkole próbowano przykryć strach porządkiem, wprowadzano kontrole sanitarne, sprawdzano produkty i naczynia, pytano o dostawy i magazyn, jakby procedury mogły cofnąć fakty, lecz im dłużej szukano w jedzeniu przypadkowego błędu, tym wyraźniej rysowała się możliwość, że to nie był błąd, tylko czyjś ruch.
Za chwilę wrócę do szczegółu, który na początku wydawał się zbyt techniczny, by mógł prowadzić do odpowiedzi, a jednak później otworzył śledczym drzwi, których wcześniej nawet nie zauważali, bo kiedy padło pytanie o kontrolę jakości w stołówce, wyszło na jaw, że osoba odpowiedzialna za ten nadzór zmarła zaledwie 2 tygodnie wcześniej, oficjalnie na serce, i dopiero wtedy ktoś zrozumiał, że ta historia może mieć więcej warstw niż jeden zatruty posiłek. Na razie pozostawała bezradność ubrana w regulaminy i rosnące przekonanie, że w tej stołówce wydarzyło się coś, co zostało wprowadzone zbyt dyskretnie, by od razu wyglądało jak zbrodnia. A pod koniec tej opowieści poznasz prawdę o tym, dlaczego sprawa szkolnej kuchni doprowadziła do ostatniego w historii Związku Radzieckiego wyroku śmierci wydanego na kobietę. W kolejnych dniach po marcowym zatruciu w szkolnej stołówce nie było żadnego jednego momentu ulgi, tylko długa, męcząca sekwencja sygnałów, które pojawiały się z opóźnieniem i właśnie dlatego dezorientowały lekarzy, bo część pacjentów po krótkiej poprawie nagle słabła, u niektórych wracały wymioty, u innych narastały bóle stawów i drżenia, a po pewnym czasie zaczęły wypadać włosy, co w medycynie nie brzmi jak zwykłe zatrucie jedzeniem, lecz jak ślad po czymś znacznie bardziej podstępnym, czymś, co wnika w organizm i rozchodzi się po nim bez smaku i zapachu. Do Kijowa ściągano specjalistów. W dokumentach i rozmowach pojawił się język toksykologii, a wraz z nim pytanie, które z pozoru było tylko administracyjne, lecz w tej sprawie okazało się kluczowe. Kto w tej szkole odpowiadał za kontrolę jakości żywienia? Kto podpisywał? Kto sprawdzał? Kto miał prawo powiedzieć, że obiad jest bezpieczny? I wtedy wyszła na jaw okoliczność, której nikt nie traktował wcześniej jako elementu układanki, bo osoba pełniąca funkcję pielęgniarki dietetyczki, odpowiedzialna za ten nadzór, zmarła 2 tygodnie przed masowym zatruciem, oficjalnie na chorobę sercowo-naczyniową, a jednak dla śledczych to brzmiało jak zbyt wygodny zbieg okoliczności, zwłaszcza gdy w szpitalach pojawiły się objawy charakterystyczne dla zatrucia metalem ciężkim. Podjęto decyzję o ekshumacji, ponieważ bez twardego materiału nie dało się rozstrzygnąć, czy to była naturalna śmierć, czy element cichego porządkowania świadków, i badania wykazały w tkankach ślady talu, co zamknęło drogę do uspokajających wersji o infekcji i otworzyło drogę do śledztwa, w którym trzeba było znaleźć nie bakterię, lecz rękę. Od tej chwili dochodzenie przestało krążyć wokół dostaw i terminów przydatności, a zaczęło iść po linii dostępu, bo tal nie trafia do jedzenia przypadkiem. Ktoś musi go mieć, ktoś musi go przynieść, ktoś musi umieć podać go tak, by nie zmienił smaku potrawy i ktoś musi liczyć na to, że zanim objawy staną się czytelne, minie wystarczająco dużo czasu, by zniknęły ślady.
Sprawdzano wszystkich związanych z zapleczem kuchennym, przesłuchiwano pracowników, analizowano, kto miał swobodę poruszania się po stołówce i magazynach, kto mógł wejść wcześniej, zostać dłużej, tłumacząc się pomocą. I w tym kręgu znalazła się także pomywaczka, osoba z pozoru najniżej w hierarchii, a jednak stale obecna przy naczyniach, przy resztkach, przy garnkach, przy tym wszystkim, co w szkolnej kuchni dzieje się między wydaniem a zmywaniem. W tym samym czasie śledczy musieli odpowiedzieć na kolejne pytanie, równie niewygodne jak pierwsze, bo skoro wykryto tal, to skąd mógł pochodzić w zwykłej szkole? I tu pojawił się trop prowadzący poza stołówkę, do środowiska, w którym związki talu wykorzystywano zawodowo, między innymi w postaci tak zwanej cieczy Clericiego, stosowanej w pracach geologicznych, a to oznaczało, że ktoś mógł zdobywać truciznę latami, pod pozorem walki z gryzoniami i trzymać ją jak narzędzie, które da się w każdej chwili wprowadzić do herbaty, zupy albo sosu. Właśnie dlatego ta sprawa nie mogła zakończyć się raportem sanitarnym i kolejnym myciem podłóg, bo prawdziwy problem nie leżał w brudzie kuchni, tylko w tym, że w budynku, gdzie dzieci miały być bezpieczne, ktoś nauczył się robić krzywdę tak cicho, że przez długi czas wyglądała jak choroba. 16 dnia marca 1987 roku w szkolnej stołówce wszystko wyglądało zwyczajnie, aż do chwili, gdy wieczorem i następnego ranka zaczęły wracać te same skargi, powtarzane niemal identycznymi słowami przez osoby, które nie miały ze sobą nic wspólnego poza jednym obiadem. Bo jedni mówili o mdłościach, inni o bólu brzucha, ktoś o zawrotach głowy, ktoś o słabości tak nagłej, jakby ktoś wyciął z ciała prąd. W szpitalu zamiast czekać na kolejną falę, zaczęto odtwarzać drogę każdego pacjenta do stołówki, co jadł i o której godzinie, i wtedy w zeznaniach powtarzały się dwie potrawy, kasza i wątróbka, a wraz z nimi pojawiła się myśl, że to nie była awaria całej kuchni, tylko wybór porcji, bo nie wszyscy, którzy tego dnia byli w budynku, zachorowali w ten sam sposób. Placówkę objęto szczególnym nadzorem sanitarnym, a władze oświatowe i śledcze dostały sprawę, której nie dało się zamknąć krótkim protokołem, ponieważ ofiary nie wyglądały jak uczestnicy zwykłej epidemii, a im dłużej lekarze patrzyli na objawy, tym bardziej było jasne, że ktoś wprowadził do szkolnego jedzenia substancję, która nie ostrzega smakiem ani zapachem, tylko działa z opóźnieniem, zostawiając człowieka z poczuciem, że to, co najgroźniejsze, przyszło z najzwyklejszego talerza.
W przesłuchaniach nie szukano już abstrakcyjnego sprawcy, tylko konkretnego dostępu, bo pytania brzmiały prosto i boleśnie. Kto mógł podejść do garnka bez świadków? Kto miał powód, by kręcić się przy wydawaniu? Kto mógł podawać dokładkę, poprawiać tacę, mieszać chochlą i robić to tak naturalnie, że nikt nie uzna tego za coś podejrzanego? Powiem wprost. Im bardziej porządkowano dyżury i obecności, tym wyraźniej wychodziło, że największe zagrożenie nie musiało być człowiekiem w białym fartuchu kucharki. Wystarczało, że było kimś z niższej obsługi, kto potrafi wejść w zaplecze pod pretekstem pomocy, a potem zniknąć wśród naczyń i pary, zanim ktokolwiek pomyśli o pytaniu, które zawsze przychodzi za późno. A kiedy w szpitalu zaczęły spływać nowe informacje o stanie pacjentów, a wokół szkoły narastał strach rodziców i nauczycieli, śledczy dostali jedno zadanie, wypowiedziane bez ozdobników. Znaleźć rękę, która dosypuje, zanim stołówka znów stanie się miejscem, gdzie zwykły obiad zamienia się w cichy wyrok. Za moment pokażę, dlaczego przełom nie przyszedł z rachunków za produkty ani z listy dostaw, tylko z jednego pytania o nadzór, które nagle odsłoniło śmierć sprzed 2 tygodni i uruchomiło ciąg zdarzeń, jakiego w tej sprawie nikt się nie spodziewał. Kiedy ekshumacja potwierdziła obecność talu w tkankach zmarłej pielęgniarki dietetyczki, śledztwo przestało być sprawą sanitarną, a stało się dochodzeniem karnym, w którym liczy się już nie domysł, lecz źródło. Dlatego rozpoczęto przeszukania u osób mających jakikolwiek związek z zapleczem stołówki, od tych, którzy wydawali posiłki, po tych, którzy sprzątali i myli naczynia, bo w takiej kuchni nie ma ludzi naprawdę niewidzialnych. W jednym z mieszkań natrafiono na przedmiot, który nie wyglądał na nic szczególnego, a jednak od razu kłuł w oczy swoją nieproporcjonalną wagą, jakby w małym naczyniu ukryto coś gęstszego niż zwykły płyn. I właśnie ten szczegół, tak przyziemny, że łatwo go przeoczyć, został zabezpieczony i wysłany do badań, bo ktoś w tej sprawie wreszcie przestał ufać pozorom. Badanie laboratoryjne nie zostawiło miejsca na interpretację, ponieważ wykazało, że nie był to żaden domowy środek ani przypadkowa chemia gospodarcza, tylko ciecz Clericiego. Wysoce toksyczny roztwór na bazie związków talu, wykorzystywany w niektórych pracach geologicznych, a więc coś, czego zwykła szkolna pracownica nie powinna mieć w zasięgu ręki, jeśli nie istnieje droga, która tę substancję do niej prowadzi.
Prawda jest taka, że w tym momencie śledczy dostali wreszcie to, czego wcześniej im brakowało, czyli most między objawami ze szpitala a realnym przedmiotem znalezionym w prywatnym mieszkaniu. Most tak jednoznaczny, że nie da się go już zagadać opowieścią o pomyłce, pechu czy epidemii.
Zatrzymanie nastąpiło szybko, bez widowiska i bez długich przygotowań, bo przy takiej truciznie liczy się czas, a zatrzymana kobieta, pracująca w stołówce jako pomywaczka, początkowo próbowała tłumaczyć obecność substancji wersjami neutralnymi, które w zwykłym życiu brzmią rozsądnie, lecz tutaj brzmiały jak osłona, za którą stoi coś znacznie cięższego, niż ona chciała przyznać. Potem, gdy zestawiono wyniki badań z listą posiłków z dnia poprzedzającego masowe zatrucie oraz z faktem, że roztwór mógł być dozowany kropla po kropli tak, by nikt nie poczuł smaku, pojawiło się pierwsze przyznanie się do podania trucizny w szkolnym jedzeniu. I to był moment, w którym sprawa stołówki przestała dotyczyć jednego dnia i jednego obiadu, bo roztwór znaleziony w mieszkaniu nie wyglądał na coś zdobytego w panice, tylko na coś posiadanego z premedytacją. Za chwilę opowiem, jak to jedno zatrzymanie uruchomiło lawinę pytań o wcześniejsze, pozornie zwyczajne zgony i nagłe choroby oraz dlaczego śledczy musieli zacząć sprawdzać nie tylko szkolne korytarze, lecz także rodzinne powiązania, które wcześniej nikomu nie wydawały się istotne. Po zatrzymaniu w budynku nie pojawiła się ulga, tylko coś gorszego, bo nagle wyszło na jaw, jak długo wszyscy żyli obok sygnałów ostrzegawczych, udając, że to tylko nerwy i plotki. A teraz te sygnały zaczęły wracać w zeznaniach jak ślad palca na zimnym szkle. Że podejrzana lubiła brać dyżury tak, by mieć chwilę samotności na zapleczu, że potrafiła przejmować tacę pod pozorem pomocy, że nie pytała, czy ktoś chce dokładkę, tylko sprawdzała spojrzeniem, kto po nią sięga, jakby porcja była nie jedzeniem, lecz decyzją. I że w tej rutynie miała wyczucie granicy, bo zawsze robiła to w taki sposób, by wyglądało na zwykłą energię pracownicy, nie na kontrolę nad stołówką. Zaczęto też mówić o rzeczach drobnych, lecz kluczowych, bo łatwo je zlekceważyć, dopóki nie ułoży się z nich wzór. O tym, że czasem znikały resztki, że ktoś wynosił jedzenie częściej, niż wynikałoby to z oszczędności, że w domu tej kobiety stale istniał pretekst gospodarstwa i karmienia zwierząt, a jednocześnie panowała wokół niej taka pewność siebie, która zniechęca do dociekań, bo nikt nie chce być tym, kto pierwszy wypowie podejrzenie w miejscu, gdzie obowiązuje milczenie.
Prawda jest taka, że prawdziwym przełomem nie był jeden krzyk ani jedna relacja, tylko pęknięcie zbiorowego nawyku, który kazał wszystkim trzymać się wersji wygodnej, bo dopiero po zatrzymaniu ludzie zaczęli przyznawać, że widzieli rzeczy zbyt dziwne, aby były przypadkiem, ale odkładali je na później, wierząc, że państwowa szkoła jest zbyt przewidywalna, aby mogło w niej dojść do świadomej zbrodni.
Śledczy połączyli te słowa z tym, co przyszło z badań i z tym, co wynikało z samej natury substancji, bo jeśli w grę wchodził tal w postaci cieczy Clericiego, to znaczyło, że ktoś miał dostęp do środowiska, w którym taki roztwór w ogóle istnieje i że zdobycie trucizny mogło odbywać się spokojnie, pod pozorem walki z gryzoniami, bez żadnego dramatycznego włamania do magazynu. Wtedy dochodzenie przestało wyglądać jak sprawa jednej stołówki, a zaczęło rosnąć w przestrzeń, której nie dało się już kontrolować jednym protokołem, bo sprawdzano nie tylko dostęp do kuchni, lecz także relacje rodzinne, a im uważniej przyglądano się otoczeniu podejrzanej, tym częściej w aktach pojawiały się historie dorosłych konfliktów, nagłych chorób i zgonów, które wcześniej dało się opisać jako pech, lecz po wykryciu talu przestawały brzmieć niewinnie. Jeśli do końca uczciwie, właśnie wtedy śledczy zrozumieli, że mogą mieć do czynienia nie z pojedynczym sprawcą, lecz z mechanizmem przenoszonym w rodzinie, bo ustalenia zaczęły wskazywać, że trucizna nie była wyłącznie narzędziem jednej osoby, a ślad prowadził także do bliskich, którzy mogli naśladować, uczyć się albo po prostu korzystać z tego samego źródła. Od tego momentu rozpoczął się wyścig, w którym czas działał przeciwko dochodzeniu, bo każdy dzień oznaczał ryzyko kolejnego zatrucia gdzieś indziej i kolejnego rozpoznania wpisanego dla świętego spokoju. Dlatego śledczy musieli jednocześnie zamykać twarde dowody i otwierać nowe wątki, wiedząc, że udowodnienie skali bywa trudniejsze niż samo wskazanie winnej.
I właśnie dlatego, zanim zapadnie ostatni w dziejach Związku Radzieckiego wyrok śmierci wydany na kobietę, trzeba będzie odpowiedzieć na pytanie, które brzmi jak policzek dla zaufania do instytucji. Ilu ludzi mogło zostać otrutych, zanim ktokolwiek odważył się nazwać to, co przez lata wyglądało jak choroba?